Siema.
O, siema, co tam?
Jezu, jak dziś wcześniej, jest 6:10.
O kurde, to czekaj.
Coś się wcześniej. Czy...
Biorę BMX i dawaj.
Nie wiem, jakie dzisiaj zadania?
Nie wiem, nic mi nie napisał. Chodź.
Ja chyba dostałem jakiegoś SMS-a, poczekaj. Chcę sprawdzić. A, dzisiaj mamy dzień wolny.
O, to dawaj na BMX-a. Ja już czekam za blokiem, no.
Na skatepark? Dobra. Jadę. Patrz, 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 patrz. O, patrz, oła. Oła. Bo już jest strasznie szyby mam wybite. Gdzie jedziemy? Gdzie chcesz kupić?
Się nie dziwię, jak strzelaliś.
Simeon, Motorsport. Motorsport, nie wiem, Simeon.
Bądźmy jak gangsterzy zawsze i ukradnij.
Trudno. Ale parkowanie masz. Jakie dzisiaj aktywności?
Chłopie, nie mam...
Co to w ogóle jest za auto?
Nie wiem, pierwszy lepszy wziąłem.
Fajnie. Czekaj, daj zobaczyć. To jest Chival Fugitive sedany. Bokiem całkiem git. Przyzwoicie. Nice, nice. Co dzisiaj można robić?
Możemy go ulepszyć, chodź, pojedziemy go ulepszyć może.
Mam pomysł.
A, dobra. Czekam na niego. Jakie fele sobie zrobiłem, takie fele.
Wow. Wow, fajno.
I jaka fajna tablica sobie zrobiłem.
Przetestuję. Nie, nie strzela.
No nie strzela, ale będę kupował turbo. Jeszcze trochę.
Ogólnie fajne.
Patrz, jaka fajna tablica, patrz.
No, taka czerwona, fajna.
To jest Coca-Cola.
Dobra, gdzie jedziemy?
Chodź, pojedziemy do Ammunition, bo ja muszę sobie kupić amunicję.
Do którego najbliższego?
Najbliższego.
Dobra, najbliższy.
To chodź, pojedź tam, gdzie jest myjnia. Albo jedź za mną, czekaj.
No to musimy wyjechać. Gdzie ty?
No wiem.
What's up, what's up?
Siema.
Siema. Daj mi jakiś miotaczek albo coś.
Ktoś mi w auto wjechał?
Patrz to.
No pa, co?
Coś firmowego.
Patrz to.
Jest fajne. No nice.
Już taki kopię.
Dobra, dawaj na oślep.
Dobra.
Ju.
No co?
Patrz, co z Mam.
U mnie jest jakieś gówno. U mnie...
Mam obczajkę na Nowy Chód.
Wow.
Jedziemy?
Oj, wow. No, możemy pojechać. Ale fajna turbinka.
Dobra, jedziemy. Muszę tylko wszystko zamknąć. Idź za mną. Czekaj, muszę sobie to wbić. Powinno to być tu. Dawaj, jedź. Idziesz? Dobra, jedziemy szybko.
Ja zaparkuję sobie na parkingu.
Dobra, tam parking.
No strzeżony, nie?
Dawaj, dawaj tu.
No idę, idę.
Zobacz, te bloki tutaj dwa. I tutaj do końca do Go Postal. To jest wszystko nasze by było.
Mhm.
To nie jest obecnie nikogo.
O, tu byśmy mogli nasze samochody mieć. Mm.
Idę tam?
Tu, o, chodź.
Już idę. Ogólnie to jest mega dużo miejsca.
No wiem.
Gdzie jesteś? Tu? No. Tutaj jeszcze wyżej to raczej są nasze. No właśnie tu gdzie jesteś. To już do końca tego budynku to wszystko by było nasze. Co ty na to?
No,
Podzielamy się od Families?
możemy tak się zrobić.
Dawaj, jedziemy ogłosić to. Albo dobra, ja zadzwonię do szefa. Do ludzi.
Okej. Okej. Już się żegnamy.
A, koniec odcinka.
Dzisiaj kto występował? Kto dzisiaj występował?
Desk, ty.
Ja. Pamiętajcie.
Pozdro.
Jeszcze ta seria zrobi furorę. Nara.
No.